Wracamy po czasie, drugi set S K F T V. Zapraszamy spotkanie wewnętrzne młodziczki, kadetki bliżej w ujęciu naszej kamery aktualnie. Aktualnie zespół młodziczek w oddali zespół kadetek w drugim secie prowadzenie poznańskich kadetek S K F K S Poznań z młodziczkami jedenaście do dziesięciu. Teraz już dwanaście do dziesięciu.
Ty tylko zbierasz, jeśli leci boisko, a nie odbierasz. Ty nie krzyczysz gra z tyłu. Chyba że się ustawia się cztery w przyjęciu, ale nie cztery.
trzynaście dziesięć. Taktyczny serwis.
Zastaw piłkę, a nie wyszedł. Prosty, piłka przeciera. Fizyka się kłania.
trzynaście dziesięć. Patrzmy dalej. Paprzycka kiwa jeszcze raz. O, ciekawy kierunek obrała teraz Jagoda. Mogło się to tutaj podobać. Odpowiedź Balickiej. Jeszcze raz kadetki trzynaście dziesięć i... I mają młodziczki szansę trzy zero i Julia Krause. Tym razem się nie udało. zero cztery. To jest ostatni set, który dzisiaj będziemy nagrywać. Nie możemy tutaj ujawniać wszystkiego przed meczami, aby nie było trochę za łatwo. Naszym rywalom czternaście dziesięć. jedenaście czternaście. Może to jest dobra taktyka. Odważnie Ola. Atakowała Cieślak, fartowne odbicie młodziczek na drugą stronę, pogubiły się kadetki dwanaście czternaście. Po raz kolejny Paprzycka, ale odległości spore pomiędzy pierwszą a drugą linią w wykonaniu kadetek. No muszą dziewczyny się na tym skupić. trzynaście do czternastu. Zuza Szyjak po czternaście. Sala przy ulicy Strzeleckiej, dom siatkarek S K F K S Poznań od dwóch lat. Dzięki wsparciu wielu ludzi dobrej woli.
I jest szansa. Mogą młodziczki zdobyć piąty punkt z rzędu. Natalia Maciejewska to nie była taśma, czy była? Była. piętnaście czternaście, szkoda, zabrakło teraz młodej drużynie trochę szczęścia. piętnaście czternaście kadetki, walczymy dalej. S K F T V, unikalny, nowatorski projekt, który doskonalimy, na którym się wzorujemy nieustannie, aby szedł do przodu. Klubowa telewizja internetowa S K F K S Poznań zaprasza. Nie wszystko jeszcze działa stuprocentowo tak, jakbyśmy chcieli, ale uczymy się, jeśli się gdzieś mylimy, proszę nam przebaczyć. szesnaście czternaście. Tak mniej więcej wygląda spojrzenie z naszej kamery. Stoimy dokładnie równo z linią boiska. No i to się mogło podobać. To było fajne. Mnie to przekonuje. Odważnie Paprzycka w ataku. piętnaście szesnaście. Jeśli będzie po jeden, to nagramy trzeciego seta. Odważnie do góry Siejak, do Balickiej. I ta kończy. siedemnaście piętnaście.
Trzeba spokojniej.
Ciekawy atak Pomietlak. Przejście linii chyba to było niepotrzebnie. Skaczone, ale szczęśliwie dla młodziczek szesnaście. Mówi sędzia siedemnaście piętnaście, a więc tak musi być. Ale szczęście sprzyjało teraz poznańskim młodziczkom. Mają jeszcze szansę. Mistrzyni kiwania Jagoda Paprzycka, jak ona to umie robić. Sztywne uderzenie tym razem się nie udało. osiemnaście piętnaście, opierając się na wyniku sędziego osiemnaście szesnaście w tej chwili, więc ciągle sprawą otwartą wynik. Zapraszamy do śledzenia dalej tej wspólnie dobrej zabawy.
siedemnaście do osiemnastu, as serwisowy Aleksandry Choromańskiej. I popatrzmy na kolejną zagrywkę Oli. Tym razem nie wyszło. dziewiętnaście siedemnaście prowadzenie zespołu kadetek. Pierwsza piłka może być nieczysta, nie mają tu racji zawodniczki grupy kadetek. Trochę się zagotowało po stronie starszej drużyny. Kontra Siejak. Paprzycka dziewiętnaście do osiemnastu. Niczym starożytny, niczym starożytny grecki filozof, trener Majcher trwa w obserwacji. Daje dziś pograć swoim podopiecznym, aby zobaczyć pewne zachowania, pewne nawyki. To może być bezcenne w przyszłości. I po dziewiętnaście. Był taki błąd w meczu kadetek ze Środą, że pewnych zagrań było za dużo. To się chyba dziś ponownie powiela. Pasywny blok Paprzyckiej. Ona też próbowała skończyć, nie udało się. Świątek jeszcze raz, mogą grać kadetki nerwowo po obu stronach. A się jak jest z drugiej linii. Mm, nie wiem, czy teraz to był błąd.
W ostatniej chwili reagujesz. Koncentruj się na grze, bo ty jak nie masz piłki, nie leci do ciebie, to nie się koncentracja. Do ustawienia macie. Trójka jesteś przy linii.
Przerwa dla Damiana Gabika. Powrócimy za chwilę w części kolejnej.